No dobra, no to powiem Wam tak, temperatura wody w basenie, nie wiem czy widać, trzydzieści jeden stopni, a temperatura wody wylatującej około trzydziestu trzech, może czterech, strzelałbym na trzydzieści trzy. E, a za sprawą tego tutaj są dwie maty solarne z Intexa, w ogóle basen z Intexa. To nie jest żadna tam jakaś reklama. Ale co mogę powiedzieć? Dwie maty z Intexa i zbudowałem taką skrzynkę. E, I co? I przykryte są pleksą. Trochę mi tu się już folia nie chciała zerwać tej pleksy, a nieważne. E, robi robotę. Dodatkowo jeszcze rury wylotowe to też owinąłem czarną folią. Tam przykryłem taką czarną plandeką całą pompę i tam tak samo są te rury. Jak zacznie słońce grzać, to też to wspomoże ogrzewanie. Także działa. Tam jest pompa, przelatuje tam przez te maty, wraca. E, różnica jest około kilku stopni do góry, czyli dwa, dwa, trzy stopnie do góry. Działa. Jest fajnie.